Cześć! Dzisiaj będzie o tym, jak bezpiecznie rozłączać przewody instalacji fotowoltaicznych. W działaniach straży pożarnych może dojść do konieczności demontażu instalacji fotowoltaicznych, czy to ze względu na jej uszkodzenia przez silny wiatr, czy w celu umożliwienia prowadzenia działań gaśniczych. Poszczególne podzespoły połączone są za pomocą specjalnych konektorów, których konstrukcja ogranicza do minimum ryzyko kontaktu z elementem pod napięciem i przypadkowe rozłączenie. Jednak podczas demontażu istnieje ryzyko wystąpienia łuku elektrycznego, co może stanowić zagrożenie dla ratowników. Łuk może powstać już na skutek działania prądu z pojedynczego panelu. Jeśli istnieje konieczność demontażu elementów instalacji, w pierwszej kolejności wyłącz falownik. Do rozdzielania konektorów służą dedykowane do tego klucze, umożliwiające łatwe ich rozblokowanie i rozłączanie. A działania prowadzone powinny być w rękawicach dielektrycznych i osłonie twarzy, by ograniczyć ryzyko obrażeń.